Proszę Państwa, dzisiaj piętnastego kwietnia. Całkiem ładna pogoda, trzynaście stopni, godzina dziesiąta czterdzieści trzy i jedziemy sobie na małą wycieczkę z Wrocławia przez Świdnicę na Wałbrzych i później w Góry Suche. Robimy mały postój w Świdnicy, dwie minutki i jedziemy dalej.
The rain it quit and the wind got high and the black old dust storms filled the sky. And
Zrobiliśmy sobie mały postój za miejscowością Złoty Las. Niedługo będziemy w Wałbrzychu. Jest pogoda bardzo ładna, około dwunastu do trzynastu stopni, bardzo lekki wiatr, nie ma opadów deszczu. A słońca takiego intensywnego też niestety nie ma, ale można wytrzymać, całkiem, całkiem fajnie. Jedziemy dalej. Okolica jest naprawdę bardzo ładna. Jest to jedna z moich ulubionych tras samochodowych tutaj w rejonie wałbrzyskim. Zbliżamy się do miejscowości Dziećmorowice i niedługo będziemy w Wałbrzychu. No i dojeżdżamy do schroniska Andrzejówka. Nie jest zbyt ciepło, osiem stopni, jak zwykle. Tu chłodniej. No, zatrzymamy się. Jesteśmy na miejscu. Przełęcz Trzech Dolin w Górach Suchych. Tu najwyższy szczyt Waligóra. Dzisiaj tam nie wejdziemy. Pochodzimy sobie tu po okolicy, zobaczymy. Nie jest zbyt ciepło. osiem stopni, ale pięknie, pięknie. Nie ma wiatru. Słychać skowronki wczesnowiosenne. Tam dalej widzimy kamieniołom Melafiru. No tu niestety rzuca się w oczy budynek zrujnowany. Bardzo go szkoda. Nie ma to jak wybrać się na wycieczkę. Wreszcie po zimie pochodzić trochę. Pójdziemy sobie w kierunku Rogowca, ale czy dojdziemy do celu, to nie wiem. Zobaczymy. Tu widzimy już wychodzi Łubin.
A tutaj dziewięcił zeszłoroczne kwiatostany. Widoczność dzisiaj nie jest zbyt dobra. Stąd widać przy dobrej widoczności Karkonosze. A tutaj, a tutaj nasza Andrzejówka. Słychać cały czas odgłosy maszyn z kamieniołomu pobliskiego. Jesteśmy w lesie. Dzisiaj oczywiście to jest taki rekonesans wstępny. Przyjedziemy tu jeszcze może w kwietniu, jak będzie trochę cieplej, może w maju. Jest całkiem sporo fajnych tras do chodzenia. Także jeszcze można wiele wycieczek zorganizować. A tu jeszcze jeden okaz łubinu. A wejdziemy sobie teraz na taki punkt widokowy. Pięknie stąd widać Waligórę. A tutaj kałuża zupy pomidorowej. Mamy za sobą strome podejście. Wyszło słoneczko. Nie jest może jakieś intensywne, ale troszeczkę grzeje. Jesteśmy na Turzynie. Proszę bardzo. Ale idziemy dalej. Nie poprzestajemy na tym. Według tego kierunkowskazu pozostało jeszcze czterdzieści minut do zamku Rogowiec. A więc idziemy. Trochę się tu zmieniło od dwa tysiące jedenastego roku. Chyba zwozili tędy drewno i te wszystkie takie samosiejki bukowe zmasakrowali. O, tutaj coś wycinali. Także wygląda to dość przygnębiająco. Kiedyś tutaj wiodła tędy wąska ścieżka. I oto jesteśmy. I oto jesteśmy.
No tutaj na szczycie wiele się nie zmieniło. Tą ścieżką można dojść do Rogowca. Robimy sobie teraz krótką przerwę. Mamy herbatkę. Tu mamy bułki. Tu mamy banany, proszę bardzo. Woda jest oczywiście. Tu mamy jeszcze inne rzeczy. O. Ten termos ma troszeczkę uszkodzony korek, ale poradzimy sobie bez tego. Trzeba dobrze zakręcić. To jest, proszę Państwa, stary termos, który ma już kilkanaście lat, ale jeszcze jest zdatny do użytku. Chociaż powiem szczerze, że herbata z niego nie jest najlepsza. Ma taki nieprzyjemny posmak plastiku, tworzywa, Bóg wie czego. Tak. Warto, proszę Państwa, nawet na takie krótkie wycieczki wziąć sobie sporo do jedzenia. To znaczy lepiej za dużo niż za mało. Tak samo jeżeli chodzi o picie, o wodę. Dziś jest zimny dzień, także wziąłem herbatę. Normalnie wiosną czy latem, jak jest ciepło, a przeważnie chodzę w teren jak jest ciepło, bo lubię jak jest, lubię wysoką temperaturę, to biorę samą wodę, ale dzisiaj mamy chyba około ośmiu stopni, zresztą zaraz sprawdzimy. czternaście stopni i czterdzieści jeden procent wilgotności, ale nie dajmy się zwieść. Termometr był w plecaku. O, jeszcze podchodzi do góry. No, proszę bardzo. Pomidorek, kiełbaska, bułka. Proszę bardzo, na, na deser banany. No i tak trzeba sobie zjeść. Patrząc na te piękne widoki, troszeczkę tylko zasłonięte. Idziemy jeszcze kawałek dalej, w stronę Rogowca. No, nasz termometr się powoli wychładza. dziesięć stopni, pięćdziesiąt procent wilgotności. No, jedenaście. Jesteśmy w takim miejscu, które doskonale, z którego doskonale widać pewne istotne punkty orientacyjne. Otóż tam jest szczyt Rogowca, jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Także przejdziemy się tam. A tutaj na razie jeszcze słabo widać, ale za tymi drzewami znajdują się zabudowania miejscowości Głuszyca. Proszę bardzo.
Już prawie zeszliśmy z Jeleńca i jesteśmy przy zwanej skalnej bramie. Jesteśmy tutaj. Ruiny zamku Rogowiec. Podejdziemy sobie jeszcze na piękny punkt widokowy. Pięknie tu, ale wieje. W oddali Głuszyca. Obejdziemy sobie taką ścieżką dookoła. Proszę Państwa, trzeba przyznać, że jest tu pięknie, natomiast no, dzień jest ponury. Dzień jest ponury, chłodny. Jak dla mnie za zimno. Idziemy, idziemy na górę. Samą ścieżką już widzimy zarysy ruin zamku Rogowiec. Jesteśmy. A stamtąd przyszliśmy. Z Jeleńca.
Roztaczałem się stąd bardzo ładne widoki na Góry Sowie głównie, na Góry Wałbrzyckie. Natomiast dzisiaj jest, jest mgiełka i nie są one tak efektowne. Niestety. Ale widoki są piękne. Niestety obiekt kruszy się. Rozpada, rozsypuje. No niestety taka kolej rzeczy. Tutaj proszę zwrócić uwagę na tę szosę. Będziemy tą szosą wracać. Filiżanka herbaty z takim widokiem. Coś pięknego. Jesteśmy w tej dolnej części. Panuje tutaj spokój i cisza. Nie słychać szumu wiatru, nie słychać odgłosów z dolin, odgłosów szumu samochodów i tak dalej. Nawet śpiew ptaków yy, jest tu przytłumiony. Bardzo tutaj fajnie. Gorzej jakby zaczęło padać. Tutaj zupełnie nie ma się gdzie schronić. Ostatni rzut oka na doliny zaludnione. I pomału wracamy, bo jakieś chmury się tu pojawiają. No to w drogę. Pierwsza część naszej wycieczki dobiega końca. No zbyt ciepło nie jest. osiem stopni i siedemdziesiąt dwa procent wilgotności. Ten termometr wprawdzie nie jest zbyt dokładny, ale ten błąd nie jest aż tak duży. A wrócimy tu jeszcze, tak jak będzie troszeczkę cieplej. A tutaj jeszcze rzut oka na kamieniołom Melafiru w Rybnicy Leśnej.
A to jest ta szosa, którą widzieliśmy z góry. O właśnie, stamtąd.
The hog slaughtered in the fall must last the winter.
Tam właśnie byliśmy.
The hog provides the shortening for the cornbread, the meat for the sausage.